W Zespole Szkół Technicznych w Trzciance odbył się Dzień Technika. Impreza organizowana jest cyklicznie już od czternastu lat. To ważne wydarzenie w życiu szkoły i pokazanie, że na rynku lokalnym jest spore zapotrzebowanie na pracowników z fachem w ręku.
No impreza rzeczywiście jest już imprezą tradycyjną, odbywa się już po raz czternasty w naszej szkole i cieszy fakt, że z roku na rok konwencja tej imprezy, można powiedzieć, rozrasta się. Coraz więcej firm, które zapraszamy, wyrażają zgodę na uczestnictwo w takiej uroczystości, w takiej imprezie. A ideą i pomysłem takim centralnym punktem tego dzisiejszego spotkania jest właśnie pokazanie powiązania profili kształcenia Zespołu Szkół Technicznych z pracodawcami. Powiązanie jest bardzo silne, że istnieje możliwość kontynuacji i na studiach wyższych, tak jak na przykład w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, z którą mamy podpisaną umowę. Nasze kierunki kształcenia niemalże pokrywają się, a zatem istnieje niemalże idealna możliwość kontynuacji nauki w sumie blisko od Trzcianki, bo dwadzieścia pięć kilometrów rzeczywiście nie jest to daleko, chociażby tak jak do Poznania czy do Szczecina. A drugie to właśnie pokazanie, że istnieje możliwość, no, jest ułatwiona możliwość zdobycia pracy po ukończeniu tej szkoły, ze względu na to, że na rynku lokalnym istnieje cały szereg firm, które no właśnie kształcą w profilach technicznych. No i myślę, że nie jest żadną tajemnicą, widać praktycznie w każdych publikatorach, wszędzie, gdzie tylko nie spojrzymy, że właśnie te zawody techniczne są tak zwanymi zawodami z przyszłością, czyli zawodami, które gwarantują zapotrzebowanie na specjalistów danej branży.
O tym, jak ważna jest wiedza na temat obsługiwanego sprzętu i technologicznych nowości, mówił również Leszek Surówka.
To jest rzecz niezwykle ważna, ponieważ na dzisiaj nie da się funkcjonować w zgodzie ze sprzętem, który wymaga od nas określonej wiedzy. Oczywiście nie wszyscy muszą kończyć szkoła, szkoły ponadgimnazjalne, szkoły wyższe, ale im więcej wiemy, tym łatwiej, a myślę, że ta szkoła, ten zespół szkół technicznych, w którym teraz jesteśmy, jest wspaniałym przykładem, że można wiele. Absolwenci tych szko- tej szkoły z powodzeniem kontynuują naukę w naszej uczelni w Pile. Dzisiaj nawet są tutaj obecni, prezentują no, najnowocześniejszy sprzęt, jeżeli chodzi o technikę, o ocenę stanu technicznego, o to, co można zobaczyć w ciemnym obszarze, ale przy określonych temperaturach. Myślę, że warto. Polecam wszystkim tę szkołę, jak i później, niedaleko stąd, bo tylko dwadzieścia pięć kilometrów mamy do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Ja oczywiście z racji tego, co tam robię, polecam Instytut Politechniczny, gdzie funkcjonują, jak już dzisiaj powiedziałem, cztery kierunki. Mechanika i budowa maszyn, transport, elektrotechnika oraz budownictwo.
Mateusz Tokarski chce zostać profesjonalnym kierowcą wyścigowym i liczy na to, że wybrany kierunek ułatwi mu ten początek.
No mam nadzieję, że dzięki y, szkole uda mi się zdobyć dofinansowanie, bo w tym sporcie jest to bardzo potrzebne i po pozwoli mi to się rozwijać dużo bardziej.
Swoje szkolne pasje i zamiłowanie do motoryzacji kontynuuje w weekendy również inny uczeń Zespołu Szkół Technicznych, Daniel Frąckowiak.
Poza szkołą często też w weekendy biorę udział w różnych zawodach. Nieraz jadę jako kierowca sam po torze, nieraz jadę jako pilot, który pomaga kierowcy na trasie i walczymy po prostu, jeździmy sobie po całej Polsce, walczymy.
Podczas imprezy uczniowie mogli również zobaczyć, jak wygląda akcja ratownicza strażaków podczas wypadku. Było widowiskowo. Na placu warsztatów szkoły zebrał się tłum uczniów, który obserwował z zaciekawieniem działania. Sławomir Pochylski, I T V Trzcianka.